Witajcie moi drodzy ponownie na kanale. W tym odcinku pokażę Wam przepis na epicką wołowinkę, rozpływającą się w ustach w przepysznym, aromatycznym sosie własnym. Nie byle jakie mięso, bo użyję pręgi wołowej, która w swojej strukturze ma dużo tkanki łącznej, kolagenu, który rozpuści się w sosie, zagęszczając go nieco i co najważniejsze, poprawi regenerację Waszych stawów, dlatego rewelacyjna opcja dla sportowców. Uwierzcie mi, smakowo ta potrawa trafi na top 3 wszystkich moich odcinków, które do tej pory oglądaliście, próbowaliście. Naprawdę jest rewelacyjna. Bardzo prosta, będziemy ją długo dusić, aby uzyskać miękkie mięso, a w tym czasie przygotujemy pieczone ziemniaczki i fasolkę dla dwóch wariantów kaloryczności boksów. Zdarza się, że pytacie mnie, czy dany posiłek z tego odcinka można jeść na redukcję, czy można jeść na masę. I choć wielu z Was już o tym wie, to odpowiem, że tak naprawdę każdy posiłek można spożywać w obu tych przypadkach w momencie, kiedy odpowiednio wpasujecie się w swój dzienny bilans kaloryczności i makroskładników. To, co może charakteryzować bardziej posiłki na redu, to większa objętość przy mniejszej kaloryczności. Tak więc dziś bardzo przykładowo boksy przy podobnej objętości z inną kalorycznością, zmieniając jedynie dodatek węglowodanowy i dodatkowy tłuszcz. Ci, którzy zaczynają swoją przygodę z kontrolowaniem spożywanego jedzenia, po jakimś czasie sami dojdą do tego, w jaki sposób komponować swoje posiłki, w taki sposób, aby sprawiały im przyjemność, tak aby stało się to ich stylem życia, po którym mają dobre samopoczucie. Nie pozwólcie, aby dieta była czymś dla Was nieprzyjemnym, czymś, co robicie z przymusu, ponieważ bardzo ciężko będzie Wam o jakikolwiek efekt. Lecimy z przepyszną pręgą. Przedstawię Wam teraz szybko wszystkie składniki, które będziecie potrzebować do mięsa na 4 porcje. Wspomniana pręga wołowa w ilości 600 gramów, czyli po 150 gramów na porcję. Jedna duża cebula, ja tutaj mam taką cebulę około 220 gramów. Suszone pomidorki z oleju wyciągnięte, 12-15 suszonych pomidorków. Mimo to, że ja tutaj je mocno wycisnąłem, odsączyłem, to dorzucę jeszcze jakieś 10 ml oleju do całości. Myślę, że się ze mną zgodzicie. Trzeba jeszcze trochę dorzucić. Pasta curry, tutaj tak zwany składnik X do tej potrawy. Ja tutaj mam dwie takie pasty, podobne do siebie, lecz nie takie same. Różnią się w składzie tymi pierwszymi składnikami, bardzo dobrze się uzupełniają. Użyję jedną dużą łyżkę yellow curry paste, na początku szalotka, trawa cytrynowa i dorzucę jedną łyżeczkę red curry paste. Tu już jest mocny kick pikantności, bardzo dużo chili, bardzo fajna pasta, obie w porządku, które zrobią robotę w naszym sosie. Na dole zlinkuję odniesienie do tej pasty. Tłuszcze, na których będziemy szykować naszą potrawę, 20 ml oliwy i 30 g masła klarowanego. Przyprawy, suszone zioła, tutaj mamy jedną łyżeczkę tymianku, liść laurowy, 3 kuleczki ziela angielskiego i kilka, kilkanaście ziaren czarnego pieprzu. I do tego bardzo ważne gałązka świeżego rozmarynu. No dobra, macie wszystko, co potrzeba, aby zrobić epicką wołowinę. Robimy screenshota, zapisujemy, idziemy na zakupy, zaczynamy przygotowywanie, wołowina będzie nam się dusić i później przejdziemy do warzyw. Bierzemy cebulę, obieramy i kroimy w drobną kostkę, tak jak tutaj teraz widzicie. Zrobię teraz trochę miejsca na desce i przygotuję od razu moje suszone pomidorki. Pomidorki również kroję, szatkuję w kostkę. To teraz palnik, rozgrzewam brytwankę, tutaj mam taką kwadratową o dużej powierzchni. Wlatuje oliwa 20 ml, nagrzewamy i wlatuje cebulka. I cebulkę spokojnie przesmażamy do zeszklenia, do utraty surowości, do delikatnej miękkości, a w tym czasie pokroimy, przygotujemy mięso. Pręgę wołową kroimy w poprzek, w takie plastry, mniej więcej centymetr, 1,5 centymetra. Takiej grubości mięso będziecie już mieć mniej więcej po 2,5 godzinie rozpływające się, rozpadające się kawałki. Cebulkę już mamy gotową, pięknie zeszkloną. Dorzucamy masło, rozpuszczamy całe masełko, tak. I dorzucamy nasze mięso. Rozkładamy równo po naczyniu, większy płomień i przesmażamy z jednej strony 3-4 minuty. Po tym czasie odwracamy każdy kawałek i przesmażamy go również w tym samym czasie z drugiej strony. Ok, mięsko nam się ładnie przysmażyło. Dorzucam teraz łyżkę yellow curry paste i dorzucam jedną łyżeczkę tej czerwonej z dużego pojemnika, bo to jest naprawdę diabeł. Tyle mi wystarczy, aby uzyskać naprawdę bardzo fajną pikantność całej potrawy. Wrzucam suszone pomidorki, przemieszam sobie wszystko razem i wlatują suszone zioła i świeże listki z gałązki rozmarynu. Teraz zalewam całość wodą w takiej ilości, aby zakryła mi całe mięso. Przemieszam wszystko razem i to by było na tyle, właściwie w 90% zakończona robota z naszą wołowiną. Teraz tylko przykrywamy i dusimy na wolnym ogniu mniej więcej 2,5 do 3 godzin. Zobaczcie, jak już mi się temperatura w naczyniu ustabilizowała. W taki sposób dusiłem sobie moje mięso, mieszając je kilka razy. Będziemy jeszcze wracać do tego pięknego widoku duszonej wołowinki, ale teraz mamy dużo czasu, przygotujemy sobie ziemniaczki i fasolkę. Boksy tak zwane na masę to jest 300 gramów ziemniaków, z których robimy łódeczki i 50 gramów fasolki. Boksy na redu to jest 100 gramów ziemniaków, z których robimy łódeczki i 150 gramów fasolki na boks. Młode polskie pyszne ziemniaki tylko myjemy i wycieramy do sucha ręcznikiem. To samo robimy z fasolką, myjemy fasolkę, odsączamy, delikatnie przecieramy, woda nam jest niepotrzebna.
No i kroimy nasze ziemniaczki ze skórką w takie łódeczki, jeden ziemniak, mniej więcej 6 łódeczek. Przekładamy do miski, dorzucamy 10 ml oliwy, pełna łyżeczka papryki słodkiej wędzonej i dokładnie mieszamy, aby dobrze rozprowadzić oliwę z naszymi przyprawami po ziemniakach. Przygotuję od razu fasolkę. Fasolki wziąłem tak naprawdę trochę więcej, aby właśnie uwzględnić obcinane wąsy. Nikt nie chce jeść wąsów, więc obcinamy końcówki i mamy przygotowaną fasolkę. Fasolka również do miski, wystarczy teraz 5 ml oliwy i dokładnie rozsmarowujemy. No to co, teraz blacha, papier do pieczenia, wykładamy ziemniaki równomiernie po naszej blasze, tak aby każda łódeczka miała swoje miejsce. Fasolka to już ją sobie podzielę osobno do naczyń żaroodpornych, wleci na dolny poziom na ruszt. Piekarnik rozgrzany 200 stopni, góra dół, wsuwamy ziemniaczki i poniżej fasolkę. Ziemniaki teraz z fasolką będą Wam się piec mniej więcej 45-60 minut. Najlepiej wsunąć do piekarnika nasze warzywa w takim momencie, gdy już będą gotowe, skończy nam się również dusić nasza wołowina, do której teraz właśnie wracamy. Zobaczcie, jak przepysznie już to wygląda. Mniej więcej tutaj mam właśnie półtorej godziny, 2 godziny duszenia. Dorzucę teraz trochę soli do pół łyżeczki. Możemy posmakować, zobaczyć, czy czegoś nie brakuje. Pamiętajcie, że pasta, ta yellow curry paste, ona sama w sobie już jest dosyć słona. Wody żadnej nie dolewałem, gdy będzie taka potrzeba, oczywiście tego mięsa będziecie mieć za mało zanurzonego w płynach, dolewamy wtedy wodę. No i co, tak jak mówiłem, mija czas, 45 minut w piekarniku, ziemniaczki mamy przepięknie przypieczone, fasolka już gotowa, mięso również końcowa, 2,5 godziny u mnie właśnie mija. Zobaczcie, jak pięknie sosik z mięsem wygląda. Mięso przy użyciu łopatki sprawdzamy, jak miękkie. Zobaczcie, rozpada się, więc jest już gotowe. Wykładamy na boksy. To szykujemy 4 boksy. Wlatuje epicka pręga wołowa, dzielimy na 4 części. Tutaj w dzisiejszym przykładzie nie będziemy dzielić na większą i mniejszą ilość mięsa, czyli białka w naszych dwóch wariantach kaloryczności. Rozdajemy przypieczone ziemniaczki i dorzucamy odpowiednio fasolkę. Do boksów na masę, co robię? Dorzucam jeszcze po łyżce świeżej oliwy na moją fasolkę. Co Wam mogę powiedzieć? Ja jako osobiście low carbowiec, osoba, która je nisko węglowodanowo, bardzo chętnie przyjąłbym boksa tego po prawej, właśnie podbitego dużą ilością tłuszczy na fasolkę. To już by znowu był inny rozkład makroskładników i kalorii w takiej potrawie. No i mamy gotowe, moi drodzy, przepyszna wołowina. Główna rzecz, którą chciałem Wam dzisiaj przekazać, to właśnie przepis na tą przepyszną, prostą wołowinkę, sosik, który niszczy podniebienie, do tego pieczone ziemniaki i fasolka. Tak naprawdę przy pomocy tego mięsiwa możecie stworzyć sobie swoje danie z ulubionymi dodatkami. Ja Wam teraz wrzucam makrosy i kalorie dla boksu, w cudzysłowie na masę.
I makrosy i kalorie dla wersji light. Piszcie, moi drodzy, komentarze, jak Wam wołowinka smakowała. Nie będę mógł się doczekać, aby przeczytać pierwsze reakcje. Ja oczywiście teraz kończę odcinek z jedzeniem jednego boksa, który poszedł mi naprawdę bardzo szybko. Łapa w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.